Możesz mieć eleganckie biuro w Warszawie, jedynie za 200 zł miesięcznie. Po szczegóły zaglądnij na stronę www.warszawskiebiuro.pl.
Relację oglądają Państwo dzięki współorganizatorom turnieju, którymi byli Urząd Miasta Grudziądz, Urząd Marszałkowski Województwa Kujawsko-Pomorskiego, Klub GTŻ Grudziądz.
Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa. Sponsorem transmisji jest firma Royalex, polski producent urządzeń i technologii dla ferm drobiu.
Witam Państwa serdecznie z Grudziądza. Dzisiaj impreza na zakończenie sezonu w Grudziądzu, 85-lecie sportu motorowego w Grudziądzu i zawody parowe, parowo-drużynowe, bo właściwie tutaj mamy sytuację taką, że pary są zestawione mniej więcej oczywiście drużynowo. O tym za chwileczkę powiem Państwu, jak wygląda skład dzisiejszej imprezy. Trochę smutno na trybunach w Grudziądzu, no po tym spadku do drugiej ligi trudno było oczekiwać, aby te trybuny się nagle zapełniły, no ale taką imprezę na zakończenie sezonu są winni kibice, są winni kibicom działacze GTŻ-u, no i taką imprezę zorganizowano. Myślę, że całkiem sympatyczny turniej. Oczywiście takie turnieje także mają podteksty. Organizuje się je po to, aby mieć mniej więcej przegląd, proszę Państwa, zawodników na sezon 2010, no ale wiadomo, nie wiadomo jeszcze, w jakiej lidze wystąpi Grudziądz, bo jeżeli to odwołanie będzie przyjęte, to oni się utrzymają, Ostrów spadnie. Wiadomo, że tutaj jest wiele rzeczy, które się wyjaśnią w czasie najbliższym. A teraz już składy na dzisiejszy turniej. Najpierw ci, którzy będą faworytami, a więc gospodarze. To jest para z numerem 3 i 4, ale rozpoczynamy od początku. Numer 1 dzisiaj to Krzysztof Buczkowski. Numer 2 Kamil Brzozowski, to jest para numer 1. Potem Paweł Staszek z trójką, z czwórką Artur Mroczka.
Z piątką Tomek Chrzanowski, z szóstką Marcin Jędrzejewski, to jest para numer 3, para numer 4 to Grzegorz Knap i Roni Jamroży. Tutaj para grudziądzko-rybnicka. Para numer 5 Mariusz Puszakowski z numerem 9 i z numerem 10 Krzysztof Słaboń. Para Startu Gniezno i później para obcokrajowców, a więc Klaus Wissing z numerem 11, z numerem 12 Mats Corneliusen. Wissing, zawodnik z Gniezna, Corneliusen, zawodnik z Ostrowa. Pamiętamy jego występek, kiedy to tutaj przyjechał na mecz do Rybnika, nie mieli pieniążków dla niego działacze z Ostrowa, więc Corneliusen spakował motocykle do busa i wyjechał z rybnickiego obiektu. Taki mały numer, który wyciął działaczom. A więc to są składy na dzisiejsze zawody. My, proszę Państwa, zapraszamy do Parku Maszyn na wywiady, a potem już oczywiście, mam nadzieję, będzie sporo emocji na torze przy ulicy Hallera. Mózg drużyny z Grudziądza Zbigniew Fijałkowski, od lat związany z tym klubem. Panie Zbyszku, na zakończenie sezonu turniej taki parowy, to na pewno nagroda dla kibiców z Grudziądza, którzy tutaj dopingowali licznie drużynę. Skład dosyć w miarę dobry. Skąd taki pomysł na taki turniej?
Nie tyle podziękowanie kibicom oczywiście też, ale jest 85-lecie sportu motorowego w Grudziądzu i chcieliśmy uczcić to takim drobnym turniejem. Mówię, no nie są nazwiska pewnie najlepsze, ale na to nas było stać. Taki turniej zorganizowaliśmy, a przy okazji podziękujemy kibicom za zakończony praktycznie rzecz biorąc już sezon, choć nie wiadomo, co jeszcze może się zdarzyć w naszym żużlu. Niemniej uważam, że będzie fajnie. Przyjechał zarząd Polskiego Związku Motorowego z Bydgoszczy, będzie pan prezydent. Na pewno będą fajne, miłe zawody, później spotkanie z zawodnikami tutaj na grillu, także taka bardziej zabawa.
Niech mi pan powie, jak to jest, że można mieć klub finansowo na czysto, a spaść do drugiej ligi. To jest fenomen po prostu. Wiadomo, znaczy, panie prezesie, nie mówimy o okolicznościach tego spadku, mówimy o stricte rzeczy, która się stała.
To znaczy tak, powiedział pan pierwsze, klub na czysto finansowo to jest zasługa zarządu, kibiców, Urzędu Miasta, sponsorów, wielu, wielu ludzi, tych, którzy po prostu dają pieniądze i tych paru ludzi, którzy zarządzają tymi pieniędzmi. To jest pierwsze. Odpowiedź na drugie pytanie, czemu spadliśmy? No zadaję sobie to bardzo długo, no tak jak pan powiedział, jeszcze nie wiadomo, co się dalej skończy. No ale no widać z tego, że jeżeli mamy czterech zawodników, którzy mają średnią 1,6 do 1,9, żaden z tych zawodników nie ma średniej powyżej 2, czyli ten skład, który był, no nie trafiliśmy, kontuzję jednego zawodnika, drugiego, kradzież motorów, wiele rzeczy na to się zebrało i dlatego ten wynik taki sportowy jest. Uważam, że naprawdę jest to wynik krzywdzący, już pomijam wszelkie kwestie pozatorowe. Na pewno zasłużyliśmy sobie na więcej, no ale no niestety.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wielu kibiców w Grudziądzu mówi tak, że gdyby Roni Jamroży był w tym roku, w tym klubie, na pewno Grudziądz byłby lepiej i wyżej w tabeli. Takiego grajka się pozbyto, mówią kibice, to jest skandal. Wróciłeś jednak do Grudziądza na koniec sezonu.
No tak, a z okazji powiedzmy turnieju tu przyjechałem. Nie będę ukrywał, że prowadziłem rozmowy z Grudziądzem, no ale W Rybniku stworzono mi lepsze warunki do dalszego rozwoju i dlatego jeździłem w tym klubie i jestem zadowolony ogólnie z całego sezonu, jak i z atmosfery i tego, że startowałem w Rybniku.
Czy są jakieś plany pod kątem przyszłego roku?
Plany są takie, żeby dalej na żużlu jeździć, a tak poważnie, no to myślę, że dojdziemy do porozumienia z działaczami z Rybnika i chciałbym dalej punktować dla tego zespołu.
Gdzie?
Ale to wiadomo, skończy się sezon, trzeba usiąść do rozmów i wtedy zobaczymy, jak to wszystko się rozegra.
Na pewno po tak dobrym sezonie propozycji nie brakuje. Czy także z Grudziądza takowe są? No wobec spadku do drugiej ligi będzie ciężko.
Szczerze mówiąc, na razie jest cisza w tym temacie. Ja też nie chcę z nikim rozmawiać, bo wiadomo, trwa cały czas sezon. Jeszcze się skupiam na tej końcówce, żeby ją dobrze odjechać i dobrze punktować. I tak jak powiedziałem, na rozmowy będzie czas zimą.
Dziękuję.
Dziękuję.
W pierwszej stolicy Polski ściga się w tym roku Mariusz Puszakowski. Puzon, kibice w Grudziądzu mówią tak, że chętnie widzieliby cię z takim plastronem właśnie ładnym, który masz na sobie, ale żeby pisał GTŻ tylko w przyszłym roku.
Tak już wielokrotnie powtarzałem, na razie toczy się ten sezon i chciałbym go odjechać do końca. Na zima będzie czas na rozmowy, będzie ten. Nigdy nie mówię nie, jest taka opcja, że może i wrócę do Grudziądza, ale to się mówię, okaże wszystko w trakcie rozmów zimowych.
Na pewno wielkie nadzieje były przed występami w Gnieźnie w tym roku. Niezbyt dobrze one wyszły. Powiedz mi, czego twoim zdaniem zabrakło do tego, abyś punktował na swoim poziomie, bo dychę spokojnie cię stać w meczu, aby robić.
Powiem szczerze, że na początku sezonu było trochę duże zamieszanie tam w Gnieźnie, było dużo zawodników i nie mogliśmy, że tak powiem szczerze, w 100% przygotować do startu w tym sezonie. Później jak już się wszystko poukładało, dostało się jedną szansę, drugą szansę i zaczęło się ją wykorzystywać. No ta końcówka sezonu zaczęła dla mnie, tam gdzieś słońce zaświeciło, zaczęło coś się dziać, że tak powiem, lepsza trochę jazda. I przede wszystkim tutaj u mnie to w głównej roli psychika zagrała. Spaliłem się w dwóch meczach, gdzie chciałem się dobrze pokazać, a potem wiadomo, no jeżeli jest się u góry, to jest dobrze, jak się spadnie na dół, to naprawdę ciężko jest się podnieść.
Ciężko wam było na początku sezonu, przegrana z Rybnikiem na dzień dobry, zimny prysznic. Potem jednak pokazaliście, że umiecie urywać punkty faworytom. Sezon twojej drużyny jak byś ocenił w tym roku?
No na pewno jako na Beniaminka zrobiliśmy duży wynik i wydaje mi się, że przyzwoicie, no jedziemy jeszcze do Rzeszowa walczyć tam o trzecie miejsce, ale jak będzie, no to się okaże.
Dzięki, Puzon.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Przed nami pierwszy bieg dzisiejszego turnieju. Jest już czwórka na torze. Krzysztof Buczkowski w kasku koloru czerwonego, Kamil Brzozowski w kasku niebieskim. To jest para numer 1. Para bydgosko-grudziądzka, natomiast kontra Paweł Staszek w kasku białym, Artur Mroczko w kasku koloru żółtego.
15 biegów, potem jeszcze dwa biegi o Puchar Prezydenta, gdzie pojadą najlepsze dwie pary. A jak chodzi o bieg 17, to jest bieg o Puchar Urzędu Marszałkowskiego i pojadą w nim czterej najlepsi zawodnicy w dzisiejszym turnieju. No i popatrzmy. Buczkowski i Brzozowski kontra Staszek i Mroczka. I taśma. Artur Mroczka chyba. Tak jest, Artur Mroczka. Taśma. A na jazdę na jednym kole prezentuje Krzysztof Buczkowski. Nie wytrzymał nerwowo Artur Mroczka. I Piotr Tabaka, rezerwowy dzisiejszy, który czeka na szansę występu. Dzisiaj na pewno pojawi się na torze, a więc za chwilkę powtórka w czterech z jednym rezerwowym. To będzie bieg, który będzie otwierał dzisiejsze zawody. I mamy powtórkę biegu pierwszego. Przypomnę, kask czerwony to Krzysztof Buczkowski, kask niebieski Kamil Brzozowski, a kontra Paweł Staszek w białym i Piotr Tabaka w kasku żółtym w miejsce Artura Mroczki, który, przypomnę, jak Państwo widzieli przed chwileczką, a dla tych z Państwa, którzy teraz włączyli odbiorniki, dotknął taśmy, ale wiadomo, że to są zawody towarzyskie i żeby tutaj wszystko było ok, to jedzie właśnie Piotr Tabaka. Przypomnę, punkty Piotra Tabaki nie liczą się do klasyfikacji pary numer 2. Dobrze ze startu, ale jakieś nieporozumienie, jak chodzi o Pawła Staszka. Paweł Staszek został na starcie, sam nie wie chyba, dlaczego tak się stało. A na czele para bydgosko-grudziądzka. A więc Kamil Brzozowski, Krzysztof Buczkowski, trzeci jest Piotr Tabaka. Tutaj przy nazwisku Pawła Staszka wpiszemy literkę D. No szkoda, bo na pewno gdyby jechał Staszek ten bieg miałby większy koloryt, a tutaj proszę bardzo, teraz pomylił okrążenia w kasku niebieskim Kamil Brzozowski. No gdyby to był mecz ligowy, to mogłoby się to skończyć fatalnie, a tymczasem jeszcze jedno okrążenie trzeba było przejechać. Buczkowski za 3, Brzozowski za 2. Jeden punkt dla Piotra Tabaki. Nieporozumienie małe. 3 punkty Krzysztof Buczkowski, 2 punkty Kamil Brzozowski i 1 punkt Piotr Tabaka. Nie kończy Paweł Staszek tego wyścigu, właściwie go nie zaczął dobrze. No i tutaj było, proszę Państwa, groźnie, bo byłoby groźnie, jak mówiłem, gdyby to była liga, bo taka pomyłka popularnego Brzucki mogła mieć fatalne konsekwencje, ale póki co z 5 punktów cieszy się para Buczkowski-Brzozowski. Przed nami wyścig numer 2. Tomek Chrzanowski w kasku czerwonym, jego partnerem będzie Marcin Jędrzejewski w kasku koloru niebieskiego. Z kolei zawodnicy w kasku białym i żółtym to Grzegorz Knap i Roni Jamroży. Knap, zawodnik tutaj z Grudziądza, Roni Jamroży także swego czasu reprezentował barwy gospodarzy. I jeszcze jakieś problemy z motocyklem Roniego Jamrożego. No a trójka już jest ok. Tutaj jeszcze pod taśmą Marcin Jędrzejewski w kasku koloru niebieskiego. Skupiony pod taśmą startową, a trójka pozostałych zawodników jeszcze tam pewne zmiany motocykla. Zmienia motor Tomek Chrzanowski.
No i zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Niezbyt udany sezon dla Tomka Chrzanowskiego. Nie wiadomo, czy będzie jeździł w Bydgoszczy, czy tutaj mówił Leszek Tillinger. Zresztą słyszeli Państwo wywiad, że najlepiej te pytanie zadać Tillingerowi, ale wiadomo, że ten sezon dla popularnego Chrzanka nie układa się dobrze. No i póki co, poza kilkoma błyskami, które miał w tym sezonie, nie prezentuje nic, co miałoby spowodować, aby prezes Leszek Tillinger, prezes klubu z Bydgoszczy, przedłużył z nim kontrakt. Tym razem znakomicie Tomek Chrzanowski, dobrze także Marcin Jędrzejewski, trzeci jest Roni Jamroży, czwarty Grzegorz Knap, a więc podwójne prowadzenie pary Chrzanowski-Jędrzejewski jak na razie. Teraz w Roniego Jamrożego wjechał Grzegorz Knap, groźnie tam było, ale opanował to Roni Jamroży. Bydgoszczanie z przodu, stara się tam jeszcze pracować. Roni Jamroży bez szans chyba na punkty jest Grzegorz Knap. No a Jamroży coraz bliżej tej pary bydgoskiej. Być może da jeszcze radę coś zrobić w tym wyścigu, chociaż teraz wyjście z Bydgoszczanie zyskują sporo i będzie miał wielki problem Jamroży, aby tutaj jeszcze ugrać coś więcej niż tylko jedno oczko. Znakomicie ze startu Bydgoszczanie po trasie bez błędów, ale też niezmuszeni przez rywali do takowych. Teraz problemy Jamrożego, tam pod bandę go wyrzuciło niemiłosiernie, ale dowozi jeden punkt do mety, a więc kolejny wyścig za nami, 3 punkty Marcin Jędrzejewski, 2 Tomek Chrzanowski, 1 punkt dla Roniego Jamrożego, bez punktu Grzegorz Knap, a więc 5 punktów cieszy się teraz para Polonii Bydgoszcz, tak można powiedzieć. No a my czekamy na kolejne rozstrzygnięcia, bo za chwilkę przed nami już trzeci wyścig, a tam para Startu Gniezno kontra obcokrajowcy gnieźnieńsko-ostrowscy.
Trzecia odsłona przed nami. Ostatnich czterech zawodników na torze przy ulicy Hallera. Mariusz Puszakowski w kasku białym, Krzysztof Słaboń w kasku żółtym kontra Klaus Wissing w kasku koloru czerwonego i Mats Corneliussen w kasku niebieskim. Faworytem na pewno Gnieźnianie, ale nie wiadomo, w jakiej formie jest Wissing. Nie miał zbyt częstych okazji do startu w polskiej lidze Mats Corneliussen. Ten sezon średni, jak chodzi oczywiście o polską ligę, no ale wiadomo, że on miejsca w Ostrowie raczej nie zagrzeje, jak już mówiłem, po tym słynnym jego zachowaniu w Rybniku. No i tutaj, jak już mówiłem, takie turnieje czasami są przeglądem do składu na przyszły rok i być może prezes Zbigniew Fiałkowski, który trzyma tutaj żelazną rękę ten żużel w Grudziądzu, być może gdzieś myśli o tym, aby któregoś z tych zawodników zobaczyć na torze GTŻ w sezonie 2010. Puszakowski w białym, Słaboń w żółtym, Wissing w czerwonym, Corneliussen w kasku niebieskim. Taśma w górze, kto najszybciej, dobrze. W kasku białym Puszakowski. Drugi jest Krzysztof Słaboń, a więc para Startu Gniezno na prowadzeniu teraz bardzo szeroko. Klaus Wissing, Corneliussen przy krawężniku, nie dali jednak rady. 5-1 prowadzą Gnieźnianie. Teraz podniosło motocykl Corneliussena, Corneliussen trzeci, Klaus Wissing czwarty. Tak nam się to chyba wszystko zakończy, bo tutaj ta strata po tych dwóch okrążeniach już jest dosyć spora. I myślę, że Gnieźnianie dowiozą te 5 punktów do mety, a więc jak na razie faworyci tego turnieju nie zawodzą. Nieco szerzej próbował teraz jazdy szerszego wejścia Krzysztof Słaboń. Na tym wirażu Puszakowski ciągle z przodu, a więc 5 punktów pada łupem Startu Gniezno.
Ładny bieg w wykonaniu tych zawodników. Puszakowski 3 punkty, 2 punkty Krzysztof Słaboń. Jedno oczko dla Matsa Corneliussena i bez punktu Klaus Wissing. Takie są wyniki biegu trzeciego, a więc za nami już każda para ma jeden start. No i do tej pory układało się to tak, że mieliśmy 3 razy wyniki 5-1, a więc trójka, trzy pary z przodu po 5 punktów, a potem po jednym oczku mają dwie pary, a więc Knap, Jamroży i Wissing Corneliussen i bez punktu para Staszek i Mroczka, bo przypomnę, że punkt Piotra Tabaki nie liczy się do ogólnego rozrachunku pary numer 2, a więc Paweł Staszek i Artur Mroczka.
Relację oglądają Państwo dzięki współorganizatorom turnieju, którymi byli Urząd Miasta Grudziądz, Urząd Marszałkowski Województwa Kujawsko-Pomorskiego, Klub GTŻ Grudziądz.